Kolejną osobę, którą poproszę do naszego spotkania, do naszej rozmowy, to będzie pani Monika Kołodziejska. Czy pani Monika jest z nami? Dzień dobry. Czy jest pani Monika z nami?
Tak, jestem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie pani Moniko. I oczywiście tradycyjne pytanie, tak? Jak to się podziało, że ta psychobiologia, jak ona z panią zarezonowała, jak to się ma w ogóle do pani obszaru pracy, tak, terapeutycznej?
A psychobiologia zarezonowała ze mną od razu. Szukałam materiału w ogóle na warsztaty, które z kobietami po prostu realizuję i prowadzę. Trafiłam na pani wykład. I po tym umówiłam się na sesję indywidualną, dlatego że całe życie szukam odpowiedzi na pytanie, dlaczego mam takie po prostu zacinania, dlaczego się zacinam, wadę wymowy, chociaż nie ma powodów, które by po prostu sprawiały to, medycznych, żadnych neurologicznych. I na tej sesji dowiedziałam się właśnie w spotkaniu z panią i w rozmowie, że to jest efekt zatrzymanego ruchu. Rzeczywiście i w rodzinie te sytuacje związane z zatrzymanym ruchem były kilkakrotnie. I to jest tak jakby efekt tego właśnie tych wszystkich wydarzeń. I jeżeli znalazłam już odpowiedź na to pytanie, to właśnie wejście do akademii i zostanie studentką pani było dla mnie bardzo, bardzo naturalne. Zachwyciła mnie w ogóle pani wiedza i kompetencje i rozmowa, ten spokój, niesamowity obszar, który pani tutaj ogarnia, jeżeli chodzi o wiedzę i kompetencje. Dlatego że bardzo rzadko spotykamy takie osoby, które dysponują wiedzą z wielu obszarów i można je łączyć. Generalnie w życiu zawodowym, którym się zajmuję, czyli jestem i pedagogiem, terapeutą, ta wiedza z psychobiologii bardzo ze mną rezonuje i współgra. I ja mogę niesamowicie to łączyć i wykorzystać, dlatego że mamy bardzo dużo takich kwestii, które mogę wykorzystać później w tym życiu zawodowym. Jeżeli chodzi o mnie osobiście i prywatnie, spotkanie z panią było takim niesamowitym doświadczeniem, dlatego że otworzyło mi furtkę do zupełnie innej wiedzy, wiedzy, którą szukałam całe życie, której szukałam całe życie. Bo robiłam bardzo dużo kursów, różnego rodzaju szkoleń, ale nie było to właśnie to, czego szukałam. Całe życie marzyłam o medycynie i tutaj znalazłam takie łączenie medycyny z terapią, coś wspaniałego. I sama nazwa Akademia Psychobiologii Zdrowia brzmi niesamowicie i naprawdę wykłady i zajęcia są też niesamowite. Każde spotkanie jest odkrywaniem, to jest takie wchodzenie w głąb siebie, taka podróż, która jest dla mnie niesamowicie fascynująca i to jest, opowiem może, jak ja tego doświadczam, bo wydawało mi się, że jestem bardzo, bardzo świadoma pewnych rzeczy, pewnych spraw i kwestii, że wchodzę tutaj z jakąś wiedzą. Oczywiście ta wiedza była, ale w zderzeniu tutaj z Pani wiedzą, z Pani w ogóle obszarem, w jakim Pani się porusza, to był po prostu kosmos dla mnie, dlatego że weszłam tam oczywiście w jakichś stereotypach i w przekonaniach, w których funkcjonowałam, tak, wychowując się w określonej rodzinie, chociaż starałam się uwalniać od tego i wychodzić, natomiast byłam w tym cały czas bardziej albo mniej świadomie. I każdy moduł to jest dla mnie takie ściąganie warstw jak z cebuli. I wtedy mam możliwość, żeby stanąć i skonfrontować się sama ze sobą, zobaczyć, w którym miejscu jestem. I każdy moduł to jest kolejny etap i krok dla mnie naprzód, w kierunku zmian relacji, w kierunku poprawy takiej funkcjonowania mojego, ale też mojej osobistej relacji z córką i relacji z partnerem. Wszystko, wszystkie informacje, które tutaj dostaję, wcielam w życie zupełnie nie, tak troszeczkę nie mówię im o tym wprost, że to jest wiedza z akademii typowo, tylko po prostu zadaję pytania, modeluję różnego rodzaju sytuacje i to wszystko tak się zmienia pod wpływem tych właśnie informacji i tej wiedzy, jaką tutaj dostaję. Bardzo, bardzo czekałam na moduł o relacjach, o kobiecości, seksualności, dlatego że jestem seksuologiem też i mam dużo do czynienia z kobietami, pracuję z kobietami. Dlatego Dla mnie osobiście było to niesamowicie ważne, bo taka wiedza, którą dostałyśmy tutaj, jest dla mnie też skonfrontowaniem się ze sobą, dlatego że w mojej rodzinie kobiety były bardzo silne, kobiece bardzo, natomiast mężczyźni wycofani, więc ja staram się wrócić do tej równowagi, staram się być kobiecą, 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 kobietą. Uczę się tego teraz pod wpływem tych informacji, jakie tutaj od Pani dostaję i tej wiedzy. Uczę się być samicą alfa i widzę, jak mój partner staje się samcem alfa. Nie wchodzę w jego kompetencje, tylko po prostu robię to, co naprawdę aż się wzruszyłam, ale to tak działa, to jest tak piękne, bo ja widzę od października ten nasz rozwój po prostu relacji jest zupełnie inaczej niż było i dziękuję z całego serca za to, co tutaj dostałam. Czekam jeszcze z niecierpliwością na moduł dotyczący symboliki, bo mnie też to bardzo interesuje. Pani też tutaj ma takie odniesienia podczas wykładów do tego, tak więc naprawdę nauka w akademii jest dla mnie niesamowitym doświadczeniem, to jest mistrzostwo świata, to jest właśnie to, czego szukałam i wiem, że całe życie szłam po to, żeby trafić do akademii, dlatego ta cała droga, te moje doświadczenia życiowe, to właśnie zacinanie było po to, żebym trafiła tutaj, bo dzięki temu ja otworzyłam tyle różnych obszarów, które były dla mnie niedostępne <laughs> i takie zamknięte. Tak więc dziękuję Pani Violetto z całego serca, że mogę być studentką Pani Akademii.
Jest mi bardzo miło, Pani Moniko, ja tutaj tyle ciepłych słów usłyszałam, że po prostu czasami nie jestem przyzwyczajona, że aż tyle i aż tak dużo. I oczywiście mi się tutaj różne rzeczy już pootwierały, bo będąc uważną, nawet jak Pani mówiła słowo zacinanie się, a przecież z jednej strony zacinanie się, zacięcie, a z drugiej strony otwarcie. I te dwa słowa w jednym zdaniu Pani przed chwilą powiedziała, że to zacinanie było też jakby przyczynkiem do otwarcia się, więc może tutaj jest jeszcze gdzieś taka historia, a w symbolice na pewno będziemy mówiły o tych skrzydłach, tak? Co Pani tam ma z tyłu? <laughs> Proszę nam powiedzieć, za pióra tam z tyłu na takim pięknym w tle, niebieskim tle.
Uchylę tak, wyglądają tak.
No właśnie i powiem Pani, czy to przypadkiem nie jest wyzwanie, bo ja oczywiście bym zadała pytanie, czy ktoś w życiu Tobie podciął skrzydła.
Tak, tak, tak.
Ja całe życie funkcjonowałam z poczuciem właśnie podcinanych skrzydeł, nie mogłam rozwinąć skrzydeł. Ja bardzo często używałam takiego określenia i na 44. urodziny zamówiłam sobie te właśnie skrzydła u przyjaciółki mojej, która maluje. I one są wielkie, ale są moje, uwielbiam. Ja teraz wiem, że latam, wiem, że mogę wszystko. To jest taki symbol dla mnie, te skrzydła. I w miejscu, gdzie wszyscy mają telewizor w salonie, na ścianie, ja mam skrzydła. Ja nie mam telewizora w domu. To jest moja <laughs> przepustka do innego, nowego życia.
Skrzydła są przepustką do nowego życia i proszę zobaczyć, nawet jak spojrzymy na to słowo, podciąć skrzydła, podciąć, zaciąć, zacinać się. My tutaj mamy rdzeń. W tej historii jest jakby też odpowiedź na zająkanie się, bo czasami mówimy, że ktoś się jąka, czasami mówimy, że się zacina, a czasami bywa to mylone. Natomiast dla nas ważne jest, jak rezonuje to z nami osobiście. Więc ja do tych momentów takiego zająknięcia, zacięcia dołożyłabym tą informację, że to nastąpiło w momencie, kiedy w odczuciu Pani pierwszy raz tak gwałtownie i tak bardzo poczuła Pani, że ktoś podciął Pani skrzydła. Dla mnie to bardzo mocno rezonuje. I czasami się to pojawia, dlatego one są tak mocno w Pani symbolice, że Pani chce odzyskać tą wolność, tak? Że to jest wolność.
Tak, to jest po prostu moc i możliwość. I dla mnie w ogóle dawniej, 2 lata temu jeszcze było nie do pomyślenia, żebym ja wypowiadała się na wizji, żebym mówiła do kamery w miarę spójnie i płynnie, <laughs> więc to jest w ogóle taki kolejny cud dla mnie, tak, którego doświadczam też, ale czuję akceptację ze strony innych pań, czuję takie wsparcie ze strony pani Violetty, to przewodnictwo i prowadzenie, najlepsza nauczycielko nasza. <laughs>
Ja się bardzo cieszę, bo dzisiaj z tym wyjściem, z tym pokazaniem się na świat, to tutaj kilka pań miało obawy, tak? I okazało się, że można to przejść, tylko po prostu trzeba w to wejść, tak? I nagle piękne wypowiedzi, mimo że gdzieś obawa, o Boże, jak to będzie, jak ja to zrobię, czy ja w ogóle dam radę, co ja powiem, tak? Ja bardzo szanuję To, o czym Pani powiedziała i te przeżycia, bo sama pamiętam, jak podczas najważniejszych egzaminów, ja miałam bardzo trudny poród, więc kiedy był egzamin, to ja po prostu mnie wyłączało na początek. Kilka pierwszych minut to ja spoglądałam w kartkę, ja w ogóle pytań nie widziałam, a zawsze byłam super przygotowana. Więc wiem, jak duże są dramaty, które wzięły swój początek w tym, że nasze ciało zapamiętało właśnie historię naszego porodu i to, co się wówczas działo. Zapamiętuje zatrzymany ruch i później on nam się manifestuje. Więc czy to są egzaminy, czy to jest właśnie to, że musimy się wypowiedzieć, że chcemy zacząć swoją wypowiedź, że chcemy ją rozpocząć, to dokładnie nasz mózg pamięta to, co się wtedy wydarzyło. No i czasami nasz mózg uznaje, że skoro to się wydarzyło, no i ona żyje dzięki temu, no to później nie może złapać powietrza, tak, na początku, tak jak ja, czy jakaś inna pani się zacina. Właśnie dlatego, że my dzięki temu żyjemy, bo to było na początku naszego życia. I oczywiście, że krok po kroku ta nasza świadomość, że wchodzę i nie ma dramatu i można jakoś, tak. Oczywiście, że ważne jest też wokół wsparcie. I my mamy to szczęście, że zawsze ja dbam o to na naszych grupach, że możemy się czuć bezpiecznie, tak? Zawsze mi to przyświeca taka intencja, dlatego tutaj też jesteśmy w gronie, w którym możemy się czuć bezpiecznie i dobrze. Super. Bardzo dziękuję Pani Moniko. Nikt by w ogóle nie przypuszczał, że to, o czym Pani mówiła, to jest tutaj jakąś prawdą, tak, z tymi dolegliwościami, że to jest problem, bo tego nie widać po prostu.
Ale to się właśnie zadziało, jak znalazłam odpowiedź na pytanie. Wiedziałam, że będę szukać, dopóki nie zadam odpowiedniego pytania i pani mi dała odpowiedź na to pytanie. I to było po prostu ten chyba, nie wiem, krok, który wyzwolił i poszło. I teraz wydaje mi się, że już dla mnie nie ma ograniczeń i rzeczy niemożliwych. Tak więc Akademia to jest dla mnie coś najwspanialszego, co mnie spotkało w życiu. I czekałam na to tyle lat, żeby być studentką Akademii, naprawdę.
Pani Moniko, to już nawet nie będę pytała, co by Pani powiedziała innym paniom, bo Pani już to powiedziała. Już to Pani powiedziała i ja bardzo serdecznie dziękuję Pani za tą wypowiedź, za tą opinię. No jest mi niezmiernie miło. Ja tutaj dzisiaj się normalnie chyba rozpuszczę, jakbym była z cukru, bo no rusza to, tak? To jest bardzo miłe i no jest nam miło, tak? Jak słyszymy takie ciepłe słowa, takie prawdziwe słowa z serca, więc bardzo serdecznie dziękuję.